Witajcie kochane na moim kanale. Dzisiaj szybki haul głównie z Rossmanna, chociaż chciałabym zacząć od produktów nie z Rossmanna. Jest z nami dzisiaj mój mały szkrabik. To Ozzy, Chihuahua. Do dzieła, szybciutki haul. Pierwsza rzecz, którą sprawiłam sobie w T K Maxxie, to jest Malibu Lip Care Balm i to są trzy balsamy do ust, waniliowy, lemon to jest cytrynowy i truskawkowy. Dlaczego je sobie kupiłam? Brakuje mi balsamu z filtrem U V i stwierdziłam, że no wreszcie znalazłam jakiś fajny z wysokim filtrem, bo tu jest trzydziestka, więc za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć trzy, trzy takie balsamy z filtrem sobie kupiłam. Druga rzecz to jest Sexy Mama z The Balm. Udało mi się ją w ogóle wylicytować na Allegro za jakieś śmieszne pieniądze, chyba dwadzieścia złotych. Już dawno myślałam o tym pudrze, ale szczerze mówiąc nie uśmiechało mi się wydawać na niego aż osiemdziesiąt złotych. No i tak mi się trafił, bardzo mi się podoba, już parę razy użyłam. To jest taki w zasadzie transparentny puder, on nie daje koloru na twarzy i nie jest to wykończenie matowe, on raczej daje wykończenie takie satynowe, bardzo świetliste i ma w sobie drobne, drobne drobinki, także wrogom drobinek może to przeszkadzać, natomiast no, jak najbardziej dobrze go odebrałam, mam go teraz na twarzy, daje taki świetlisty, zdrowy efekt na skórze, bardzo polecam. I przechodząc do Rossmanna. Waciki to w sumie nic specjalnego, pasta do zębów Colgate, zawsze wybieram tą Advanced White, nic specjalnego. Na przecenie za dziesięć złotych bodajże, tak, dziesięć pięćdziesiąt dziewięć kupiłam ten płyn z Garniera micelarny. Wszyscy mówią, że to jest potencjalny zamiennik Biodermy. Ja zawsze używam Biodermy i to jest mój must have, natomiast no, z ciekawości wzięłam, ponieważ był na przecenie i chcę sprawdzić, czy faktycznie ym, może pretendować do zamiennika Biodermy. Tutaj mamy czterysta mililitrów, także no, jest dość spory, tylko sto mililitrów mniej niż ma Bioderma. No, zobaczymy, jak on się u mnie sprawdzi. Co, nudzisz się? Tak? Jeszcze chwilkę. I kupiłam sobie dwa produkty do spalania tłuszczu. Ponieważ postanowiłam, że przez wakacje mm, przeprowadzę zmasowany atak na moją tkankę tłuszczową, <laughs> stwierdziłam, że kupię jakiś produkt do nawilżania ciała, który jednocześnie rozprawi się z celulitem i z tkanką tłuszczową.
I wybrałam olejek evree Super Slim, ma dość dobre oceny na wizażu, jest to no, w miarę nowy produkt, niedawno pojawił się na rynku. Olejek do ciała, modelująca specjalistyczna kuracja do wszystkich rodzajów skóry, redukuje celulit, ujędrnia, wygładza, modeluje i napina skórę, zmniejsza obrzęki. Co ważne, nie ma olejów mineralnych, parabenów, silikonów i parafiny. To jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ no, nie lubię tych syntetycznych składników w olejkach. Zobaczymy, jak on się sprawdzi. Zamierzam go stosować na noc, ponieważ olejek no, to jest taka trochę cięższa formuła i raczej na dzień na upały mi się nie sprawdzi. Natomiast z myślą o dniu kupiłam A A serum aktywnie wyszczuplające brzuch i talię. Ja akurat mojego brzucha i talii bym się nie czepiała, bardziej ud i pośladków. Natomiast no, stwierdziłam, że nie ma chyba wielkiej różnicy i będę go stosować właśnie na te miejsca. I jest to serum na uporczywy celulit, zawiera kofeinę i L-karnitynę oraz wyciąg z owoców cytryny. I również zero alergenów, parabenów i barwników. Zobaczymy, jak on się sprawdzi. Jeśli chodzi o ceny, to olejek z evree kosztował siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, on był na przecenie, bo normalnie kosztuje dwadzieścia siedem złotych i ten z A A dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także w podobnej cenie dwa produkty, jeden na dzień, drugi na noc sobie sprawiłam. I to w zasadzie, a nie, jeszcze nie wszystko. Kupiłam jeszcze Batiste i to jest ten szampon suchy, który zawsze używam. Zapomniałam wziąć mojego na wakacje, dlatego musiałam sobie sprawić nowy. To jest ten z barwnikiem do włosów brąz. Ten, ta obecność barwnika ma zapobiegać siwieniu włosów po użyciu szamponu. <clears throat> Chyba coś tu jeszcze miałam. Tak. Jeszcze kupiłam z czystej ciekawości coś takiego, co pojawiło się ostatnio w Rossmannie i jest to Isana zmywacz do paznokci w płatkach. Stwierdziłam, że tutaj jest trzydzieści sztuk takich płatków ze zmywaczem do paznokci. Stwierdziłam, że o, ktoś tu chce spać, tak. Stwierdziłam, że to jest fajna opcja na wyjazdy, kiedy nie chcemy zabra- zabierać ze sobą dużego zmywacza do paznokci, kiedy chcemy też no, bezpieczniej, żeby się nie rozlało gdzieś w samolocie czy w naszym bagażu podręcznym, czy gdziekolwiek. Także stwierdziłam, że spróbuję, zobaczymy, jak on się będzie sprawdzał. To się zdaje się, zdaje się, to jest ta wersja bezacetonowa. Mhm, tak, to jest, ta, to jest taki zmywacz jak ten różowy z Rossmanna, tylko właśnie w płatkach. Coś nie mogę się skupić dzisiaj. No i to by było na tyle.
Z niekosmetycznych rzeczy to kupiłam w T K Maxie jeszcze skarpetki i polecam Wam kupować właśnie tam skarpetki, ponieważ z lepszych firm możecie tam znaleźć w stosunkowo niskich cenach. Tu mam trzy pary z Calvina Kleina, moje ulubione zresztą, takie zwykłe, proste z napisem z tyłu. Mam już ich bardzo dużo i za trzydzieści pięć złotych trzy pary. Także myślę, że cena normalnych skarpetek jest podobna, a to są jednak no, wyższe gatunkowo rzeczy. I to by było na tyle z moich nowości. Żegnamy Was na dzisiaj. Chyba idziemy na jakiś spacer. <laughs> Trzymajcie się, zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa.